Czy wiesz, że Power B I pozwala Ci skonfigurować sposób, w jaki Twoje wizualizacje w Twoich raportach wpływają na siebie nawzajem, w jaki sposób się filtrują, w jaki sposób się wyróżniają? Nie wiesz? Nic straconego. Po to jestem ja, Krzysiek z clever B I i tutaj uczę Ciebie, jak wykorzystywać Power B I w praktyce. Tradycyjnie komputer już jest przygotowany, możemy zabierać się do roboty. No to zaczynamy. Jak widzisz, przygotowałem sobie prostą stronę z kilkoma wizualizacjami, aby pokazać, w jaki sposób te wizualizacje między sobą się komunikują, w jaki sposób wzajemnie się filtrują czy wyróżniają. I tak jak spojrzymy na to i klikniemy na przykład na wykresie kołowym na klientów ze statusem nowy, to na pozostałych wizualizacjach wyróżni nam się ten jeden zaznaczony element. Analogicznie, jeżeli klikniemy tutaj na spotkania, które się odbyły, pozostałe wizualizacje też nam się przefiltrują, zgodnie z tym wyróżnią się dane, które wynikają z tego zaznaczonego kafelka. Jest to fajne, jest to przydatne, jeżeli porównujemy sobie ten zaznaczony fragment do całości. Ale co się stanie, jeżeli kliknę na przykład na tym słupku, gdzie mamy datę? To spójrz na wykres kołowy. Widzisz, no umówmy się, takie coś nam absolutnie nie daje żadnej wartości. Nie możemy z tego wyciągnąć żadnego wniosku, ponieważ mamy tutaj sobie na środku jakąś kropkę, której nawet do końca nie widać. W jaki sposób możemy sprawić, aby te dane były bardziej widoczne, abyśmy mogli z nich wyciągnąć więcej informacji? Jeżeli klikniemy na przykład ten wykres kolumnowy, to na górze w pasku menu pojawiły się dwie dodatkowe opcje: format i dane, przechodzenie do szczegółów. Kliknijmy na format i po lewej stronie mamy coś takiego jak edytuj interakcję. Kliknijmy na to. Co się stało? Spójrz. Przy każdej z pozostałych wizualizacji w narożniku pojawiły się trzy dodatkowe ikonki i za pomocą tych ikonek możemy sterować, w jaki sposób te wizualizacje ze sobą się komunikują, jak na siebie wpływają. Zaznaczmy ten wykres kolumnowy i zobaczmy, co tutaj mamy za opcje. Mamy trzy opcje: brak, wyróżnienie i filtrowanie. Jeżeli klikniemy na to przekreślone kółko na brak, to ustawimy, aby po kliknięciu elementów danej wizualizacji w żaden sposób nie wpływała ona na tą, którą w ten sposób ustawiliśmy. Jeżeli mając cały czas zaznaczoną oczywiście wizualizację, co do której chcemy to ustawić. Klikniemy przy pozostałych na brak, no to klikanie na tę wizualizację nie będzie miało żadnego efektu, w żaden sposób nie będzie wpływało na pozostałe. Dobra. Kolejną opcją to jest to, co jest standardowo, czyli wyróżnienie. Jeżeli ustawimy sobie tutaj wyróżnienie, ustawimy sobie tutaj wyróżnienie, no to filtrując te dane na podstawie klikania na poszczególne elementy w wizualizacji, będziemy mogli sobie stosunkowo prosto porównać ten wybrany fragment do całości. I o ile tutaj w przypadku tej mapy drzewa jakąś informację nam to daje, o tyle w przypadku tego wykresu kołowego już nie daje to nam absolutnie żadnej wartości, ponieważ nie jesteśmy w stanie odczytać niczego. I w takim przypadku bardzo przydatna jest opcja filtruj, czyli tutaj ta trzecia ikonka. Spójrz, co się stanie, jeżeli na nią kliknę. Widzisz? W tym momencie te dane są filtrowane tylko i wyłącznie do tego jednego fragmentu, na którym pracujemy, który zaznaczyliśmy na innej wizualizacji. Nie są te dane porównywane do całości, tylko jest ten jeden fragment, czyli zmienia nam się de facto oś. Możemy sobie w ten sposób ustawić dla każdej z wizualizacji na stronie poszczególne reguły, według których dana wizualizacja ma wpływać na pozostałe, dla każdej z osobna. Niektóre z wizualizacji będą miały różne opcje interakcji i tak jak tutaj na przykład spojrzysz na ten kafelek, na kartę danych, to tutaj możemy tylko i wyłącznie filtrować. I w ten sposób możemy sobie ustawić, że tak, jeżeli mamy status spotkania, chcemy sobie to filtrować tutaj i przefiltrować na wykresie kołowym. Tutaj liczba spotkań z wykresu kolumnowego, to ustawmy też filtrowanie tutaj, filtrowanie tutaj, a po kliknięciu tutaj niech zostanie wyróżnienie i zróbmy na mapie drzewa filtrowanie. Możemy zakończyć tę edycję interakcji, klikając jeszcze raz w tym lewym narożniku i możemy już teraz sobie te dane przeglądać dokładnie w taki sposób, w jaki chcemy. Także jak zawsze pobaw się z tym, co dzisiaj poznałeś. Do zobaczenia następnym razem. Hej!